Dragi ljudi, dobrodošli na kanal Medžuslovjanskogo języka. Бывают хейтери, жаль на их душу, ktori govorent: „O, medžuslovjanski, što jest za język medžuslovjanski? O, to je niekakowy śmieszny amatorski język medžuslovjanski. O, medžuslovjanski, na tutom języku nikto ne govori, to ne jest realny język medžuslovjanski. Zašto komu potrebny medžuslovjanski? Nikto ne znaje medžuslovjanski.“ A vidite, vidite, od tutogo dnia, od tutogo momenta wy tutym hejteram możete odgovoriti ne. A zašto? O tutom bude tutoj epizod. Dobrodošli. Tako, dragi ljudi, бывают języky i języky. Bywają języky, które niekakowy amator stworzył na niekakom forum ili napisał na jednej kartkie papiera i govori, że to jest język. No i kako, na primjer, poznati, što jest realny język, a što jest niekakowy tam maloważny język? No, brati, możete to poznati chwala takoj magiji, ktorú możete uvidjeti w internecie od nedavna. To jest kod, ktorý dawa świadectwo, że nasz język jest međunarodno rozpoznany, uznany, pełnoprawny, pełnomocny język. Daby dobyti tutoj kod, kod ISO, jest potrebno biti pełnoprawny język z govoriteljami, z tekstami, z zaisto živoćimi grupami govorećih ljudi. I to jest medžuslovjanski język. Tako, ako by govoriti konkretno, iz kakogo powoda tutoj kod jest tako ważny? No, prvo, kako jeste уже, mislim, rozumieli, to dawa nam prestiż. To pokazuje, że medžuslovjanski język zaisto jest żywy język i to jest seriozny projekt. Ako niekakowy język chce, na primjer, imati svoju oficjalnu Wikipediju, chce imati, na primjer, YouTube na swojim języku, Facebooka ili niekakove druge takove seriozne projekty, kod ISO jest veliko, veliko ważny, zato što oni budut widjeti, że my jesmo realny język i zaisto medžuslovjanske žive. Tako generalno pred nami jest mnogo možnosti i takože mnogo raboty. Samo razumno, dobiti ISO kod to jeszcze ne jest konec. Da by stworiti swoją Wikipediję, da by stworiti YouTube'a ili što tam jeszcze, potrzebni są ljudi i zato potrebno jest to delati krok po kroku, pomalo. Možno delati niekakove peticije i tako dalje, ale takože i z drugoj strany, da by preložiti celu aplikaciju, kako na primjer Telegram, na medžuslovjanski język, potrebno jest mnogo časa i mnogo ljudi, i budemo mysliti i delati k tomu, da by to konečno zdelati. Može biti tako, że te nowe fondacije, które są, te različne organizacije, które my tworimo, kako to Međuslovjansko języczno forum, któro jest część Medžuslovjanskogo Svenzja, da, može biti ono bude to moglo nekako takože delati. Može biti budemo mogli kako język s ISO kodom dobivati nekakove finanse. No, uvidimo, uvidimo. Tako, da by to zdelati nemnogo više uczciwo i kurtuazyjno, govori Biblija: dostojny jest robotnik płaty swojej. Nikto tym ludziom, którzy trudili se okolo dobywania koda ISO, ne platil. Tako prinajmenje nechaj ich platba bude oficjalna pochwala <laughs> na tutom kanale. Tako, velika chwala za waszą rabotę i pochwały w alfabetycznym porędku Alle, Janu van Steenbergenu, Kamenogorskomu, Jarosławu, Maszynie Dobra, Matiji, Melacu Rubinolasu, Władimiru Brezinu i Wojciechu Merunku.
Да, Merunku, <laughs> Wojciechu Merunku i samorazumno takoże всем другим людям, о которых работе ja jesm не знал или которых jesm не помнел изчитати, a ktori tworili korpusy tekstov i tworili drugi trud, da bychmo my konečno dobyli tutoj blagosłowieny kod. Tako, to jest nowy diel i nowy etap w medžusłowianskom języku. Medžusłowianska sila była z nami i nechaj jeszcze bude. Pozdrav!